1 maja 2023 rok. Pochód retro w Krosnowicach.
To daleko trzeba iść.
Jakieś 300 metrów pod górę.
Kurwa, to lepiej było autem podjechać.
300 metrów. No lepiej.
Witamy pana, który kieruje ciągnikiem pięknym Ursusem C360.
Pochód retro zbliża się do Krosnowickiego stadionu wielofunkcyjnego, pięknego obiektu.
Tak, kiwa głową, że tak. Kapelusz się wygina. Znamy pana z tamtego roku. Piękna maszyna, żółciutka, jak Yellow Submarine. Normalnie łódź podwodna, niezatapialna, czyli i są już chłopaki na Simpsonach, na Rometach. No i jest tutaj nasz kierownik, wielki, wielki brzuch. Witamy kierownika. Powiedz coś tam przez ten megafon. Witamy panią dyrektor Ośrodka Kultury. Witamy całe koła gospodyń.
Mamy tutaj z sąsiednich Czech przyjaciół
Witamy wójta gminy Kłodzko. Witamy was wszystkich, kochani. Bardzo się cieszymy, że możemy dzisiaj w polskim sąsiedztwie w Krosnowicach drugi raz tutaj rozpocząć.
Czechów, którzy... To jest polsko-czeska majówka retro.
Bardzo, bardzo serdecznie się cieszymy. Piękna pogoda. Majówka dopisze nam, bo zawsze dobrym ludziom pogoda dopisuje. Wjeżdżać tak, na prawo, tam na parking, na lewo, gdzie się zmieścicie? Te dwa parkingi, prawo i lewo, możecie sobie parkować bezpiecznie, także bez żadnego problemu. Bardzo się cieszymy i zapraszamy tutaj do nas na piękne występy, na orężatkę, na kiełbaskę. Jak to przy majówce w Krosnowicach 2023.
Serdecznie zapraszamy, majówka w Krosnowicach. Sąsiedzka majówka, taniec, śpiew i muzyka. Człowieku, nie siedź w domu, przyjdź do nas. Naprawdę, dla dobrych ludzi w Krosnowicach zawsze słoneczko świeci.
Witamy!
Zapraszamy, tak teraz każdy sobie, każdy sobie rzepkę skrobi. Nawet organizacje, które są w danych wioskach, czasami nie chcą spotykać się. Bo co? Dlaczego? Pandemia minęła. Jesteśmy razem tu w Krosnowicach 2023, 1 maj. Trzeba to uświęcić, bo to jest naprawdę fajna, fajna tradycja, żebyśmy tutaj się spotykali i co roku, co roku coraz więcej. Może się przekonacie, może będzie to, że każdy będzie chciał tu się spotkać z nami na orężatce.
Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie witam naszych sąsiadów z zagranicy, witam wszystkich, którzy mieli czas i chęć przyjść. Myślę, że pogoda nam sprzyja, a ja chciałam tak krótko tylko.
Polski. Witam tutaj stałych bywalców, na których zawsze możemy liczyć, z traktorem, z Warszawą, z Trabantem, z Rometami, Simpsonami. Kochani, to pokazuje, że naprawdę chcemy się bawić, potrafimy się bawić i to jest to dobra zabawa. Żadne podteksty, tylko dobra zabawa. Moi drodzy, co nam pozostało? Dobrze się bawić, świętować oczywiście 1 maja, moi drodzy, bo jak wiecie, to nie tylko święto pracy, ale również rocznica przystąpienia do Unii Europejskiej. Moi drodzy, herbatka, kawka, coś mocniejszego i zapraszam tutaj na trybuny.
Pana i panów Czechów, tak, witamy! Chodźcie tu, chłopaki, się pokazać. Chodźcie, świetnie wyglądacie, chodźcie się pokazać. Czeski zespół taneczny, chodźcie, zapraszamy wszystkich tutaj bliżej. Witamy serdecznie, ahoj! Kreciku! <laughs> Wczoraj pośpiewaliśmy trochę, wspólnie potańczyliśmy, było super, co nie?
Super, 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 Maximus.
Pozdrów, pozdrów wszystkich po polsku.
Po polsku? Ne, po česku. Já vás všechny zdravím na tomto česko-polském setkání. Myslím, že Čechů tady je neurekom. A ať se vám to tady líbí, protože počasí nám vyšlo, my jsme ho přivezli do Polska. Pogodu.
Tak, przywieźliście?
No.
Jeszcze tutaj pozdrowić tutaj pana wójta gminy Kłodzko z Gminy Natura.
Já nevím, co to.
Wójt gminy Kłodzko.
Pan Vojt z gminy Klocka?
Fajka, tak, tam się...
Gmina, jo tam. My vás zdravíme.
Pozdrawiamy też wójta gminy Kłodzko, tutaj panowie z Czech. O! I zapraszamy tutaj do nas bliżej, bo zaraz będą występy. Proszę wziąć sobie coś tam do picia, do jedzenia i zapraszamy. Kto jeszcze nie wziął, to chodźcie tutaj bliżej. Tutaj są ławeczki, można zrobić takie fajne, fajne spotkanie. Zapraszamy tutaj wszystkich kamratów z Czech pod te czerwone obrusy. Kamraty z Czech, pod pana i panów Czechów, tak, witamy! Chodźcie tu, chłopaki, się pokazać. Chodźcie, świetnie wyglądacie, chodźcie się pokazać. Czeski zespół taneczny, chodźcie, zapraszamy wszystkich tutaj bliżej. Witamy serdecznie, ahoj! Kreciku! <laughs> Wczoraj pośpiewaliśmy trochę, wspólnie potańczyliśmy, było super, co nie?
Super, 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 Maximus.
Pozdrów, pozdrów wszystkich po polsku.
Po polsku? Ne, po česku. Já vás všechny zdravím na tomto česko-polském setkání. Myslím, že Čechů tady je neurekom. A ať se vám to tady líbí, protože počasí nám vyšlo. My jsme ho přivezli do Polska. Pogodu.
Tak, przywieźliście?
No.
Jeszcze tutaj pozdrowić tutaj pana wójta gminy Kłodzko z gubernatora.
Já nevím, co to.
Wójt gminy Kłodzko.
Pan Vojt z gminy Kłodzka?
Tak, tam siedzi.
Gmina, jo tam. My vás zdravíme.
Pozdrawiamy też wójta gminy Kłodzko, tutaj panowie z Czech. O! I zapraszamy tutaj do nas bliżej, bo zaraz będą występy. Proszę wziąć sobie coś tam do picia, do jedzenia i zapraszamy. Kto jeszcze nie wziął, to chodźcie tutaj bliżej. Tutaj są ławeczki, można zrobić takie fajne, fajne spotkanie. Zapraszamy tutaj wszystkich kamratów z Czech pod te czerwone obrusy.
Chodźcie, bo tam mam...
Po brzegi są kawiarenki.
Zatańczycie jeden kawałek teraz, jesteście Bardzo proszę o uwagę.
Moi drodzy, zapraszam tutaj bliżej. Myślę, że już ta pierwsza sałatka skonsumowana. Przyjdzie jeszcze czas na galaretę oczywiście, no i jakby to sąsiedzka majówka bez wspólnego grillowania, czyli wielkie grillowanie tam pod wiatą, ale to oczywiście w godzinach późniejszych. Moi drodzy, zapraszam tutaj dziewczyny z Bierkowic, ponieważ będą niedługo tańczyć. Zapraszam gości z Rychnowa. Szanowni Państwo, zapraszam tutaj bliżej sceny. Moi drodzy, organizatorem sąsiedzkiej majówki Taniec, Muzyka i Śpiew jest Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji Gminy Kłodzko w partnerstwie ze Stowarzyszeniem Rozwoju Regionalnego i Współpracy Czesko-Polskiej. Nie ma tutaj pana Władimira Hulmana, waszego szefa, ponieważ za nie mógł, ale proszę tutaj przekazać od nas serdeczne podziękowania, tak? Życzymy dużo zdrówka i cieszymy się, że jesteście naszymi partnerami. Moi drodzy, jest z nami oczywiście wójt gminy Kłodzko Zbigniew Tur, którego serdecznie witam. Jest z nami pani Wanda Piotrowska, radna gminy Kłodzko. Serdecznie witam panią Urszulę Borkowską, radną gminy Kłodzko, również sołtysa wsi Krosnowice. Ula, serdeczne podziękowania, bo zawsze możemy na ciebie liczyć. O, witam dziewczyny. Bosko wyglądacie, bosko. Witam bardzo serdecznie panią Anię Piasecką, przewodniczącą klubu Seniora. Serdecznie witamy. Moi drodzy, bardzo serdecznie witam mieszkańców Krosnowic, okolicznych miejscowości, mieszkańców gminy, ale również mieszkańców Kłodzka, a także wszystkich tych państwa, którzy dzisiaj chcą świętować z nami tą sąsiedzką majówkę. Moi drodzy, zapraszamy na scenę. A Tomasz, zapraszam, zapraszam. To tak buczy. Proszę się cofnąć. Szanowni Państwo, to można powiedzieć są nasi partnerzy tutaj czescy. Bez nich oczywiście ten projekt nie mógłby się odbyć. Dokładnie, wielkie brawa dla nich.
Kochani, całkowite wydatki kwalifikowane to kwota 6000 euro, z czego Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego dokłada 5196, budżet państwa 305, natomiast 611 to jest wkład własny tutaj ośrodka. Moi drodzy, sąsiedzka majówka, taniec, muzyka i śpiew w ramach funduszów mikroprojektów w Euroregionie Glacensis, Republika Czeska, Polska. Wielkie brawa dla naszych partnerów, a ja oczywiście oddaję głos panu wójtowi i tutaj naszym przyjaciołom.
Drodzy Państwo, bardzo serdecznie witam przede wszystkim gości z Czech.